Passat, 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 Passat robi we wsi szum. Bum, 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 bum. Passatem, bum, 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 bum. Passat robi we wsi szum.
Ciastka? No pewnie, wszyscy to robią.
Much better.
Miss Starkey?
To znaczy co?
Jajco, pomyśl przez chwilę.
Raczej nie.
No to chodź, Adasiu. Tam nam o rękę.
Czyli w mój kod jest wpisana porażka, ale mogę zadziałać wbrew programowi.
Można jak najbardziej. Jeszcze jak.
A jeśli się mylisz? Wpisana porażka.
Nie mylę.
Skończyłem. Dostarczy ci tyle mocy, ile potrzebujesz.
Fantastycznie! Doceniam twoją ciężką pracę, Cyrusie.
Bo miałem wielki wybór.